Cześć, witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku z serii Pisania pluginów, e, z tej strony Rex i dzisiaj zajmiemy się e, rejestracją pierwszego listenera. E, Krótko mówiąc, zajmiemy się tym, że po wejściu na serwer będziemy wyświetlać graczowi jakieś powitanie, coś w tym stylu. No i jeszcze wiadomości do konsoli po włączeniu, wyłączeniu pluginu i w tym odcinku jako pierwszy raz wyeksportujemy nasz plugin, a bardziej zbuildujemy go i pokażę Wam, jak to się robi. A więc tak, żeby nie przedłużać, to jest moment, w którym skończyliśmy w poprzednim filmiku. Mamy tu już gotowy plugin Y M L. Możemy tutaj dopisać siebie jako autor, Drex na przykład, czy tam jak chcecie. No dobra, przechodzimy do maina i jeżeli oglądaliście poprzednie, poprzednią serię, no to wiecie, że w Intelce, w Intelce w Eclipse trzeba było to samo dopisywać, tutaj już mamy. Po pierwsze, implementujemy listenera. Sorry, listener work packet. Żeby działał nam event taki, że jeżeli gracz wchodzi, jakby musimy zaimplementować do tej klasy listener. Tak, teraz zajmijmy się on enable. Bierzemy getLogger, get server, nie get server, tylko info i walimy informację do naszej konsoli. Dajmy sobie tutaj na czerwono chat color red plus i na przykład dajmy poradnik włączono i dajmy w sumie to na zielono, a tutaj przy wyłączeniu dajmy red i wyłączono. To jeszcze sobie dodajmy takiego tego boom, żeby ładnie to wyglądało. No i okej. Okay. Teraz co? Musimy zarejestrować event w plugin managerze. Robimy to przy on enable, czyli jakby za włączeniem naszego pluginu rejestrujemy event, czyli teraz weźmiemy sobie get server, get plugin manager, plugin manager, register events i wpisujemy klasy, w których to się znajduje. Event i klasa jest tutaj. To nam się podświetla, ale to dlatego, że na ten moment nie mamy tutaj listenera dodanego. E, także nie listenera, tylko eventu. Także musimy sobie go dodać. Myślę, że jak wpiszemy on player join, nie wyświetla się nam. Ok. Event handler musimy dodać. Oj, tutaj wymazałem. Adnotacja. Public void on player. No i nazwijmy on player join. Tutaj wpisujemy event, czyli player join event e. No i co mamy zrobić, kiedy nasz gracz wejdzie na serwer? Weźmiemy sobie get player kropka send message i wyślijmy mu rejestrację, rejestrację <laughs> wiadomość. Jezus, przepraszam was bardzo. Send message. E, tutaj sobie weźmy jego nazwę. E, event get get player get name.
A bardziej sobie tutaj napiszmy, że player, żeby to ładnie wyglądało, player p równa się event get player. No i tutaj naszą, do naszego gracza wyślijmy wiadomość na biało, albo nie na biało, na wyślijmy na, na niebiesko. Plus. E, tutaj sobie pobierzmy nazwę player get name plus witaj na serwerze easyhc. Ok, tutaj dalej mamy na czerwono. Nie wiem totalnie, z jakiego powodu to się znajduje tutaj. E, a, już wiem. No i teraz już mamy odpowiedź. E, powinno być register events, a nie register event. Ok, e, wydaje mi się, że nasz najprostszy plugin, jaki możemy napisać, jest, który cokolwiek zmienia, no bo moglibyśmy to wykasować i dalej jest to plugin, natomiast no bez sensu jest wgrywać taki plugin. Także tak, plugin Y M L, mamy ścieżkę dobrą, wersji nie wpisujemy. Także jak wyeksportować taki plugin? Bardzo prosto. Klikamy sobie tutaj na tego zielonego pstryczka, no i się nam wszystko kompiluje. A więc tak, jeżeli nasz plugin już się zbudował, no to teraz jak go znaleźć? Wchodzimy sobie w Target, Open in Explorer i tutaj mamy dokładnie nasz plugin już wyeksportowany. Wchodzimy sobie teraz do naszego serwera. Ja mam e, serwer prosty taki z, sobie na, na mainie, na mainie na moim kompie. Wrzucamy nasz poradnik e, i sobie odpalamy serwer. On się powinien szybko załączyć. E, Poradnik się włączył, a kolory w konsoli nie działają. <laughs> No jednak zapomniałem o tym, trzeba byłoby po prostu inaczej to, inaczej to puścić, żeby było widać, ale mamy tutaj, że włączono. Także tak, wchodzimy sobie na nasz serwer. No i pięknie jest wiadomość, witaj na serwerze easyhc. Także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. W następnym filmiku zajmiemy się, wydaje mi się, że prostymi komendami. E, Natomiast jeszcze zobaczę, jaki jest plan. Także Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Piszcie, co chcecie w następnych odcinkach. Ja zabieram się już za produkcję następnego filmu dla Was. Także na razie i trzymajcie się.